Jack Mróz. Tajemnicze święta. Tekst i realizacja multykfun. Rozdział pierwszy. Książka.
Nagły podmuch wiatru uniósł drobne płatki śniegu, które dźwięcznie uderzyły w szybę i blaszany parapet. Zaskrzypiały drzwi wejściowe i mama z moją pięcioletnią siostrą Klaudią weszły do środka.
Mamo, pomożesz mi napisać list do świętego Mikołaja?
Spytała siostrzyczka, kiedy jeszcze były w przedpokoju.
Trochę później, skarbie. Teraz muszę dokończyć gotowanie obiadu.
Odpowiedziała mama.
Chyba że Kasia ci pomoże. Kasiu, mogłabyś?
Tak, mamo. Wyjęłam czystą kartkę z drukarki i usiadłam z Klaudią przy ławie. Byłam dokładnie w jej wieku, kiedy przestałam wierzyć w świętego Mikołaja. Do dziś pamiętam, jak w podskokach wracałam z tatą z przedszkola i całe popołudnie oraz wieczór niecierpliwie wyczekiwałam pory snu, by następnego dnia obudzić się wcześnie rano i znaleźć pod kołdrą swój wymarzony prezent. Tak też i zrobiłam. Prezentu jednak nie było. Rozejrzałam się wokół łóżka, wlazłam nawet pod, zrzuciłam kołdrę i poduszki. Zajrzałam do szafek, szuflad i pudełek z zabawkami. Przeszukałam tak cały pokój i nic. Ani śladu po moim prezencie. Cichutko opuściłam swój pokój i pomaleńku, trzymając się mocno barierki, zeszłam do salonu. Szukałam wszędzie. W kuchni, przedpokoju, salonie i łazience, lecz w żadnym z tych pomieszczeń nie było dla mnie prezentu. Zrozpaczona usiadłam na dywanie w salonie i rozpłakałam się. Mój płacz musiał być bardzo głośny, ponieważ obudził siostrę i rodziców.
Kasiu, co się stało?
Szybko zbiegła do mnie przerażona mama. Mikołaj nie przyniósł mi prezentu. Wymamrotałam przez łzy. Mama zdziwiła się, lecz bez słowa usiadła przy mnie i mocno mnie przytuliła. Po chwili nadszedł tata z Klaudią na rękach.
Co się stało?
Również spytał.
Kasia nie otrzymała prezentu od świętego Mikołaja.
Wyjaśniła mu mama.
Niemożliwe. Może po prostu nie znalazłaś.
Wszędzie szukałam, nie ma go, odpowiedziałam, nie przestając płakać.
Weź ją.
Podał mamie Klaudię, a na ręce wziął mnie i podszedł ze mną do okna.
Widzisz, skarbie, jaka straszliwa śnieżyca jest na zewnątrz.
Mówił spokojnie.
Mikołaj miał pewnie ogromne trudności, aby dotrzeć do ciebie z prezentem. Może nawet nie mógł wylecieć ze swojego domku na biegunie północnym. Jestem pewien, że jutro na pewno da radę i dostaniesz swój wymarzony prezent w dodatku z całą górą słodyczy.
Uśmiechnął się.
Pamiętasz, o co w tym roku go poprosiłaś?
O laleczkę, odpowiedziałam, wycierając łzy rękawem. Położyliśmy na ławie karteczkę z informacją dla świętego Mikołaja, aby właśnie tutaj zostawił mi prezent. Dokładnie tak jak powiedział tata, gdy następnego dnia rano weszłam do salonu, na ławie już czekała na mnie świąteczna torebka wypełniona po brzegi przeróżnymi słodkościami. Przewróciłam ją na bok i całymi garściami wyciągałam z niej słodycze, chcąc jak najszybciej dostać się do długo wyczekiwanej zabawki. Jednak to, co znalazłam, wprawiło mnie w osłupienie. Co to? Czyżby Mikołaj się pomylił? Pomyślałam w pierwszej chwili. Na samym dnie leżało przeźroczyste pudełko, w którym była blondwłosa lalka Barbie z dużą szafą pełną ubranek. Owszem, ta lalka była bardzo ładna i nawet podobała mi się, ale w liście wyraźnie napisałam, że w tym roku chciałam otrzymać lalkę niemowlaka oraz duży wózeczek spacerowy, w którym będę mogła ją wozić, tak jak mama wozi na spacerach Klaudię. Czemu w takim razie dostałam Barbie? Nie mogłam zrozumieć.
O, widzę, że rozpakowałaś już prezent.
Wyjrzała z kuchni mama, która jak zwykle o tej porze przygotowywała razem z tatą śniadanie.
Tak jak i myślałem. Święty Mikołaj nie dotarł wczoraj przez tę pogodę. Dobrze, że teraz mu się udało.
Dodał wesoło tata.
Podoba ci się prezent?
Tak, nawet bardzo. Odpowiedziałam, nie odrywając wzroku od lalki. W tym momencie przypomniałam sobie, że widziałam już wcześniej tę lalkę Barbie. Przyglądałam się jej na ubiegłotygodniowym jarmarku bożonarodzeniowym. Wszystko stało się jasne. Pójdę do pokoju ją rozpakować, oznajmiłam i pobiegłam z powrotem na górę. Prezent ten był od rodziców, a nie od świętego Mikołaja. A skoro rodzice kupili mi go w tym roku, to znaczy, że prezenty z poprzednich lat również były od nich. W rzeczywistości rzuciłam Barbie gdzieś w kąt, a sama wskoczyłam na łóżko i zaczęłam cicho płakać w poduszkę. W ten oto sposób gorzko przekonałam się, że święty Mikołaj nie istnieje.
Klaudia płynnie podyktowała mi całą treść listu, jak gdyby w myślach napisała go już kilka razy. Na początku podziękowała świętemu Mikołajowi za wszystkie otrzymane prezenty, a potem poprosiła o słodycze i figurki z ulubionej bajki o czerwonym kapturku. Gotowe, powiedziałam, odkładając długopis. Zgięłam kartkę w pół i włożyłam do koperty.
Nie zaklejaj.
Zawołała Klaudia.
Ty jeszcze swojego listu nie napisałaś.
Co? Zawahałam się. Ja nie muszę. Święty Mikołaj i bez listu doskonale wie, co chciałabym dostać.
Tak, ale na pewno byłoby mu bardzo miło, gdybyś do niego napisała.
No dobrze. Wzięłam następną kartkę z drukarki i napisałam. Drogi Mikołaju, a właściwie mamo i tato, w tym roku chciałabym otrzymać. I tutaj w kolumnie wypisałam kilka drobiazgów takich jak zeszyty do szkoły, słuchawki, czy zestaw do tworzenia bransoletek. Z góry dziękuję za ten jak i inne otrzymane od was prezenty. Pozdrawiam, Kasia. Tydzień później, szóstego grudnia wcześnie rano, obudził mnie radosny okrzyk dobiegający z pokoju siostry, która dokopawszy się już do swoich figurek zaczęła biegać z nimi po przedpokoju.
Zjem cię, czerwony kapturku. Nie, proszę nie jedz mnie, wilku.
Wołała na cały głos. Wstałam więc i ja, aby zobaczyć, które z wymienionych w liście rzeczy rodzice zdecydowali się kupić. Ku mojemu zdziwieniu w torbie prezentowej znalazło się wszystko to, o co poprosiłam, a nawet więcej, bo między zestawem do bransoletek a słuchawkami stała gruba książka z piękną okładką w śnieżynki. Tajemnicze święta. Przeczytałam tytuł. Z pewnością to był pomysł mamy. Ona tak uwielbia czytać. Ile by nie było książek w domu czy bibliotece, to zawsze jej będzie mało. Wiedziałam, że muszę przeczytać tę opowieść przez weekend, bo za chwilę, kiedy mama zechce ją ode mnie wypożyczyć, to nie zobaczę mojej książki spokojnie przez kolejny miesiąc albo i dłużej. Wieczorem postawiłam na nocnej szafce kubek z gorącą herbatą i otuliwszy się miękkim kocykiem zabrałam się za czytanie. Otworzyłam książkę na pierwszej stronie, a tu czekała na mnie kolejna niespodzianka.
Był na niej, ręcznie napisany, zaadresowany do mnie, krótki liścik. Droga Kasiu, zaczęłam czytać. W imieniu świętego Mikołaja i całego jego zespołu dziękuję za twój list. Nam wszystkim jest bardzo miło, że po kilku latach ponownie zdecydowałaś się napisać do świętego Mikołaja. Nie miej już dłużej wątpliwości. Święty Mikołaj istnieje i każdego roku robi wszystko, aby każde dziecko otrzymało swój wymarzony prezent. Niestety pewnego grudnia, dokładnie cztery lata temu, nie udało mu się dotrzeć z prezentem do żadnego dziecka. Co takiego się stało? To długa historia, którą jeżeli zechcesz, chciałbym się z tobą w tej książce podzielić.